Bo się koszulka szoruje.
Cześć widzowie, dzisiaj sobie zagramy w BMX Sace.
Kliknij sobie
Kiedyś bardzo popularna gra, a teraz nie aż tak.
poduszkę sobie weź.
Chodzi o to, żeby robić jak najlepsze triki. No i robimy.
Tylko że mi gorąco jest.
Cześć, ja się nazywam Kacper Plewka.
No, to jest konewka.
I
Nie, ja się źle czuję strasznie fizycznie.
też nie kłamię.
A głowa nie boli?
Bardzo dużo wywrotek mam.
Tabletkę dać?
Nie, nie trzeba.
Tu w moim lewym rogu pokazuję
Boli mnie łeb, nos mam zatkany, gardło mnie boli, boli mnie jeszcze brzuch.
O, o, to masz miętowe krople.
pokazuję
Ja tak mocno mnie boli żołądek.
punkty trika.
Weź sobie 7 kropli na łyżeczkę cukru i wodą
Nie,
No i to było.
po...
O, właśnie o tym mówiłem.
nie wiem, czy ja do domu nie wrócę, bo tu wszystkich pozarażam zaraz.
A co będziesz w domu? Ciebie w domu samej nie zostawią, nie?
Juuu. No i Sigma boy.
Co będziesz w domu robić?
Sigma boy.
Sama.
Grać.
No. To też możesz grać.
Okej, próbujemy dzisiaj zrobić
Nie. Jak to chcesz to czy coś, to serio, nie chcę pozarażać nikogo.
po prostu bar spina.
Dobra, tak.
No i to są też dużo lagów. No i lecimy z tym. Let's go. Bar spin, tylko że w powietrzu. Wyjdzie? Jest. Wyszło. Lecimy na to. Ja mam pomysł. Bo tutaj po prawej stronie, w górnej, mamy tak. Taki trik. Wheelie.
Ja mam pomysł.
Wheelie.
Tak, nie?
I wheelie do przodu. No i tak. Zaraz zobaczycie, co ja z tym zrobię. Nie, prawie spadłem. No i niestety spadłem. Brawo. No i lecimy. Uuu, wywrot. Spróbuję jeszcze raz.
No i zwykle mi to nie wy. Ej, to mogło być ładne. 1700 ileś. Bo już nie zauważyłem. Znowu to skoczyłem. Okej, bez pytania. No i słupek. Lecimy. Pedały, pedały, pedały. No i znowu schody tutaj. Widzicie? Schody. Gdyby nie te schody, to bym normalnie wjechał. Jeszcze raz. Ciekawe. Jo. Trochę wjechałem. Okej. Robimy. Nie mogę. Uuu, wystrzeliłem. O kurde. Uuu. Ej. To był chyba lag. Ej, to był chyba lag. Z czego tata chce, to on tego dostanie. Co? Nie pytać? Lecimy z górki. I pod górkę. Co to było? I też? Oj, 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 patrzcie ile. Okej, lecimy.
Ty to włożysz? No, nie wiadomo.
O, 995. Ej. Mam pomysł. Bo to... Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Babcia. No i lecimy. Pu.
No, tak.
Pu. Jo, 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 jo. Jakby nie ten trik, to by wyszło. To jak długo utrzymamy ludzi.
Tom, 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 tom. Toma, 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 toma. Okej, lecimy. Raz, dwa. Let's go! Let's go! Do tyłu. O kurde. Do przodu, do przodu.
Mówiłam ci,
Lecimy, lecimy do góry. Rozpędzenie z Willy.
skończyła ósmą klasę teraz.
Pa! O kurde, nie w drzewo.
Mówiłam ci?
Lecimy, to wyszło. Up! Może wyszło, ale wywrotka była niezła. Dobra, przeskoczyłem. Ja chcę tam wjechać. Ciekawe, czy to przeskoczy. O! To będzie ciężkie? Uuu, przeskoczyłem. I let's go. O, ile jajca. Czas na kastrację. Przepraszam za słowo. Let's go! Co to było? Ale na serio bardzo przepraszam za słowo. Wymsknęło mi się. Przepraszam, bo ktoś do mnie dzwoni. Okej, znowu jestem. Tylko grupa do mnie zadzwoniła. Lecimy do góry. I stąd skaczemy. Oj, oj, oj. No i znowu dzwoni. Sorry. No i znowu dzwoni. Czekajcie. No przestań dzwonić. No stary, przestań dzwonić. Przestań dzwonić. Przepraszam, ale po prostu On jest jakiś clean. Lecimy po tym. Let's go! Teraz nie wyszło, ale git. Aha. Patrzcie po prawej stronie, jak ja będę tym kręcił. I patrzcie, co się stanie. Tylko to, albo tak. Tylko to, albo tak. Jo, to było mocno nawet.
Lenuś, może cię przykryć, co?
Hupa!
Nie.
Przestań dzwonić, bo ja nagrywam.
Kiedy dzwoni? Kacper.
No jacyś kastra...
Kastraci? <laughs>
Nie.
No co?
Jakieś kastiksy. Mówię do nich, żeby przestali dzwonić, ale...
Myślałam, że kastraci.
No kastiacy to inaczej kastraci.
Tak?
Kastraty to nie było. No zbieraj, bo inaczej nie kastruje.
Okej, kończymy filmik.